Jest. Słuchajcie, wszyscy, wszędzie kurwy i złodzieje. Eee, więc spokojnie, panowie i panie. Mm, jeżeli nie chcecie stać się mgłą lub plamą na ścianie, jak to wam śpiewała Beata, to posłuchajcie Jerzego Burkata, budujcie sobie jakieś takie alibi. Czasem warto poudawać wariata, jeśli nie chce się być zamielonym, bo to wiecie, jak to jest. No, pamiętacie sytuację z Lepperem, pamiętacie z Cyganem z afery podkarpackiej, pamiętacie z profesorem Kwietniem, który się też majdnął dwa tygodnie przed wyjściem, niby nie, a służby go wciągnęły w te sprawy, także dobrze jest mieć jakieś e, chociażby papiery na to, że czy coś w tym stylu, nie? To tyle. A y, cenię was wszystkich, którzy się wychylacie i niestety płacicie za to i mam nadzieję, że się nie sprzedajecie, że nikt was nie stweli, chociaż takich też, to już nie musicie tego robić, ale zrobią wam koło dupy. Ech, nikomu nie życzę ciupy, nie? Natomiast dobrze jest myśleć i kierować się Bożą sprawiedliwością, Bożą mądrością, Bożą miłością, nie własną, nie? Bo człowiek jest jednak słabą istotą, jest stworzeniem, jest twórcą i należy o tym pamiętać. To żmijowe, żmijowe plemię to nie drzemie, nie? Jak się to skończy, dzwońcie, powiem wam. Eee, wcześniej was będę musiał sprawdzić, sorry, dopóki jeszcze mam gdzie. Mm, ale no, też sam, eee, nie tylko sam, bo sam, no nie mam rodziców, brata, siostry pomarli, czy ktoś tam jeszcze został, dzieci nie mam, nie mam kogo sierocić, ale wiecie, szkoda by było zapłacić to frajersko życiem, bo uważam, że coraz mniej jest ludzi, którzy myślą właściwie i kierują się emocjami. Jak masz jakieś problemy, oddychaj nosem zawsze. Nie tylko, tylko kiedy masz problemy. Nosem też możesz wydychać, niekoniecznie ustami, wiecie, to da wam siłę i spokój. A co będzie? No, co Bóg wam, nam wszystkim mnie zapisał, to będzie, nie? I, i tyle Boga znajdziesz wszędzie, bo On jest. Mówię wam to z własnego doświadczenia. Chcecie, to sobie sprawdźcie, co się ze mną stało i to niekoniecznie w Boże Ciało. Dobra, cześć. Pozdrawiam was serdecznie. Wracam do studia, coś muszę nagrać. Jestem i, i jeszcze trwać to będzie póki co.
Natomiast osiągnęliśmy dno jako naród i jeżeli chodzi o tych z Wiejskiej, to już od Magdalenki, zresztą ile lat już wam to mówię. I do kogo? I do tych wrogów, i do tych przyjaciół. Taki fan klub się stworzył, nie? Pamiętacie, wrogowie gdzie są? No są wszędzie, nie? A i kogo <clears throat> wrogowie jebać będą? To się dzieje i, i, i dziać będzie. Zobaczenia tych zomzryka. Dlatego, wiecie, Rafała Gawła i tego Dulkowskiego, czy jak mu tam jest, bracie i siostro, koleżanko i kolego, kryminalna ta od cyberprzestrzeni też już ma ich dość, dzięki za lajki. Bartek Junior, Szymon Chłodowski. Nie wiem, co ty mi wysłałeś, stary, nie do wiary. Bartek Junior, hej, no hej, pozdrawiam cię serdecznie, chociaż się nie znamy, ale wiesz jak jest. Dopóki coś się dzieje, dopóki jeszcze nas ci te kurwy i złodzieje całkowicie nie rozbroili, to budujmy wspólnoty i nie wdawajmy się w głupoty, róbmy dobrą robotę, bo bez tej dobrej roboty to już nas nie tylko pozbędą cnoty, ale i godności, bo już tych zasobności to już nas, no, nas pozbyli. Hej Sigma, hej, siemano, a okej. Okej. <laughs> Okay. Odpowiedziałeś, no to się rozumiemy, stary. Nie do wiary. No, e, więc tak jak mówię, jak coś to siedem trzy cztery zero cztery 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 zero zero, bracie i siostry, koleżanko i kolega. Teraz kończę transmisję, bo jeszcze muszę kamery po, pozałączać, mm, co by się, wiecie, e, jakieś przygody nie stawały. Przecież tak jak mówię, palec spustowy jest gotowy, niemniej jednak, no, jak było za komuny, ani pały, ani, ani wiecie, wojsko za nim, za nami nie stanęło, bracie i siostry, koleżanko i kolego, ta kasa, która spadła, to nie od przypadku, z polskimi oficerami parę lat temu, to co się dzieje, to wiecie, ja nie, ja nie generalizuję, tak jak z lekarzami wam mówiłem, że wszyscy to, to chuje, nie wszyscy się tak tanio sprzedają jak dziwki, znaczy nie, to są bardzo drogie dziwki. Eloman urodziny, a wszystkiego najlepszego, stary, no. No to twoje zdrowie, już nie mam czego wypić, bo sobie wypiłem już to, co miałem, w zasadzie pomieszałem duszę z ciałem troszeczkę, ale jak najbardziej, wiesz co, no, Gabi tam coś sprawdza, więc przepraszam was bardzo, ale muszę sobie czarnoprochowca uzbroić jeszcze i kamery, ten wszystkiego najlepszego, bracie i siostry, koleżanki. Cześć z Panem Bogiem i pamiętajcie, wspólnoty są najważniejsze, nie dajcie się manipulować i do kibiców też to mówię, panowie, trenujcie, napierdalajmy się, jak to było zawsze, ale z szacunkiem dla, dla bliźniego, bo trening jest ważny, ale nie dajmy się tym politykom, słuchajcie, w żaden sposób nastawiać, bo no bo będziemy potrzebni po prostu wszyscy we wspólnocie. Tyle. Cześć. Dobrej nocy.
Gdzie to się włącza? U góry. Hej. Szczęść Boże.